Podcast Twoje pierwsze mieszkanie, odcinek 5. 7 grzechów remontu. Cześć, tu Filip.
I Róża,
Jesteśmy małżeństwem projektantów wnętrz i całą naszą wiedzą dzielimy się na blogu oraz w tym podcaście.
by pomóc Ci mądrze wyremontować i stylowo urządzić Twoje pierwsze mieszkanie.
W każdym pierwszym mieszkaniu czeka nas również pierwszy remont, a wiadomo jak to z pierwszymi razami. Jest trudno, jest nieporadnie, nie do końca wiemy co robimy, a jak już coś robimy, to przeważnie po omacku i bez większego planu.
Dlatego dzisiaj chcemy Wam przybliżyć 7 grzeszków, które popełniamy podczas remontu.
Punkt pierwszy. Brak wspólnej oraz spójnej wizji mieszkania.
I tutaj chodzi o to, że tak naprawdę nie jesteśmy w stanie ułożyć żadnej wizji. To znaczy chcemy wszystko i trochę tego, i trochę tamtego, i potem zmieniamy zdanie, i potem jednak nie. I to wszystko tworzy taką wielką kulkę, która nie ma konkretnego celu.
Pierwszym krokiem w każdym remoncie będzie zdecydowanie, co właściwie chcemy zrobić, czyli musimy określić kierunek naszych działań, a żeby go określić, musimy wiedzieć, do czego zmierzamy, czyli musimy mieć jakąkolwiek wizję. Natomiast drugi problem wiąże się z tym, że czasami nasza wizja nie jest spójna. Szczególnie jeżeli remontujemy z naszym partnerem, to oboje musimy w tym samym kierunku podążać, a nie tak, że ty zajmij się sypialnią, ja kuchnią, ty pół salonu, ja pół czegoś tam, no to po prostu się nie uda.
Warto by określić priorytety, co chcemy posiadać w tym mieszkaniu. Czy chcesz mieć prysznic, czy chcesz mieć wannę, czy chcesz mieć kolorowe ściany, czy białe. Tak byśmy nie podejmowali tych decyzji na ostatnią chwilę, kiedy będzie gonić nas presja czasu.
A jak znaleźć naszą własną wizję mieszkania? Najlepiej przez szukanie inspiracji. My podpowiadamy, aby założyć katalog na komputerze z nazwą Moje pierwsze mieszkanie, a w nim podkatalogi. Kuchnia, łazienka, inspiracje, dekoracje itd. I wszystko nam się podoba, po prostu układajmy w poszczególnych katalogach. To nam bardzo pomoże w dalszej pracy oraz usystematyzuje wszystkie nasze inspiracje.
Wybierając inspirację, warto się zastanowić, dlaczego dana inspiracja nam się podoba. Jakby trochę poświęćmy tej inspiracji i opiszmy ją, że no podobało nam się to czy tamto. Dzięki temu, kiedy za tydzień albo dwa z powrotem wrócimy do naszego katalogu, będziemy wiedzieć, co chcieliśmy osiągnąć.
Oczywiście to zbieranie inspiracji ma na celu przygotowanie konkretnego projektu mieszkania. Natomiast bez tych inspiracji no trudno powiedzieć, co nam się podoba, jak to ma wyglądać. Szczególnie jeżeli z partnerem tworzymy ten projekt mieszkania, to pokazujmy sobie nawzajem te rozwiązania, ponieważ opisywanie, że wiesz, no podoba mi się coś w stylu Hampton albo skandynawskim, może być bardzo niejasne dla drugiej osoby. Dlatego korzystajmy z tych zdjęć, pokazujmy sobie nawzajem, co nam się podoba.
Tak jak powiedział Filip, te inspiracje przydają nam się do obrazowania naszych oczekiwań albo wizji dla naszego partnera, dla drugiej osoby, ale przydają Wam się również do tego, by zobrazować sprzedawcy w sklepie, czego szukacie, czego potrzebujecie, o czym myślicie.
Już podsumowując ten pierwszy punkt, inspiracje będą też bardzo przydatne, jeżeli zdecydujemy się na współpracę z architektem wnętrz. Wtedy jemu to wszystko będziemy przekazywać i on już poukłada nasze pomysły w jeden zgrabny projekt.
Punkt drugi. Zaczynasz urządzanie od dekoracji.
I tutaj właśnie nawiązując do punktu pierwszego, gdzie szukamy inspiracji, to czasem zdarza się tak, że w tych inspiracji pociąga nas dekoracja. I to jest bardzo ważne, żeby w początkowej fazie tworzenia wizji, to się tak trochę jedno z drugim łączy, nie zaczynać od dekoracji. Znaczy nie wybieraj tam, o, bo mi się ta lampa podoba, o, bo tutaj świetny kwiatek, tu doniczka, jaki ładny dywanik. Skup się na ogólnej wizji całości.
I oczywiście doskonale wiemy, że to detale tworzą wnętrze, a na tym pierwszym etapie, na tym początku, no nie możemy wpaść w tą pułapkę tych dekoracji, aby zamiast zająć się wyborem podłogi, wyborem płytek, skupiamy się no właśnie na tej wspomnianej lampie czy dywanie. Spokojnie, na to przyjdzie czas, po to tworzymy te katalogi na komputerze z napisem dekoracje, niech tam te wszystkie pomysły trafiają, jeszcze do nich wrócimy. Punkt trzeci. Brak planu i kosztorysu. W myśl zasady lepszy jest byle jaki plan niż żaden, tak samo jest z remontem. Mając już zebrane pomysły i inspiracje, musimy stworzyć z nich plan działania oraz przygotować kosztorys, ponieważ przy remoncie wnętrz nie ma czegoś takiego jak górna granica wydatków. Dlatego ten plan i kosztorys pomoże nam utrzymać to wszystko w ryzach.
Jeśli wybierasz cokolwiek, to no mniej więcej wiesz, ile chcesz wydać. I tak samo musi być przy remoncie. Znaczy, masz jakiś budżet i teraz musisz go trochę rozdzielić, tak? Tyle na to, tyle na tamto, poukładać priorytety, co jest dla mnie ważniejsze, czy zrezygnujemy, kupimy tańszą wannę, ale zainwestujemy w podłogę, a może odwrotnie. Natomiast to musi zostać omówione, bo jeśli nie ułożycie sobie tego w plan, to później na coś wam zabraknie.
Jak wspomniała Róża, no ten plan jest bardzo istotny, bo on był ułożony i zapisany. Czy to nie jest tak, że no gdzieś tam mam coś w głowie? Nie. Siadamy z kartką, ołówkiem i wszystko notujemy, albo robimy to w tabelkach w Excelu. Ważne, aby to było po prostu zapisane, abyśmy jasno widzieli, co robimy, ponieważ tych drobnych elementów będzie całe mnóstwo, no i w pamięci na pewno to się pogubi.
Pamiętajcie o tym, że remont też na pewno Was zaskoczy, więc jeśli macie stworzony budżet, to i tak dojdzie masa elementów, która będzie poza nim, bo nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć. Natomiast mając tą podstawową rzecz, zaskoczy nas tylko parę elementów, a nie wszystko.
A jeśli nie wiecie, od czego zacząć, to zacznijcie przede wszystkim od tych największych i najcięższych prac. Od tego zaczynamy tworzenie kosztorysu oraz planu i potem ewentualnie albo przechodzimy po dużych pracach, albo po pomieszczeniach. I tak kolejno ogarniamy całe mieszkanie. Punkt czwarty. Chcesz wszystko kontrolować. I gdy już mamy cały plan działania, zaczynamy remontowanie mieszkania, czasami popadamy w skrajną kontrolę.
Jesteśmy jak taka straż, chodzimy z batem i biczujemy, i sprawdzamy, i odnotowujemy, i wszystko musi być w terminie, i wszystko musi być na czas. Tak się po prostu nie da robić remontu. To jest bardzo frustrujące dla Was i na pewno nie sprawi, że ta ekipa remontowa będzie jakoś lepiej pracować.
Dlatego im szybciej to zrozumiesz, tym lepiej dla Twoich nerwów. Oczywiście pracę należy odbierać i sprawdzać, natomiast nie musisz nad nikim stać, aby on wykonał swoje zadanie poprawnie. No wyobraź sobie, że ktoś nad Tobą stoi w pracy. Czy to by to pomogło? Na pewno nie, więc tak samo to nie pomoże Twojej ekipie remontowej.
Błąd piąty. Podejmujesz decyzję pod wpływem emocji.
I ten błąd jest takim następstwem, kiedy popełnisz wszystkie powyższe. Bo kiedy nie masz planu, nie masz kosztorysu i tak chodzisz po sklepach i mówisz, o, to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne i kupujesz, no bo przecież już cię czas goni, już za chwilę wchodzi ekipa i potem okazuje się, że nic do siebie nie pasuje albo tego się nie da i zaczynają się problemy.
Do tego możemy sporo przepłacić, jeżeli nie sprawdzimy, nie zweryfikujemy cen produktu, ponieważ w zależności od tego, czy idziemy do showroomu, salonu, sklepu czy punktu sprzedaży, cena na ten sam materiał może być bardzo różna. Dlatego warto to sprawdzić.
Emocje i chęć kupna danego produktu często są mylone z tym efektem wow, nie? Jak zobaczymy coś w sklepie i mówimy wow, nie? To jest taka pewna emocja. I od razu myślimy, że ten materiał ten sam efekt wywoła w naszym mieszkaniu. I kiedy nie mamy tego zaplanowanego, to efekty bywają różne.
Punkt szósty. Twój wymarzony projekt Ci się znudził. Z poprzednich punktów możecie odnieść wrażenie, że zachęcamy do tego, abyśmy mieli bardzo dużo czasu na remont, no i poniekąd to jest prawda. Natomiast może się tak zdarzyć, że zaczniemy naprawdę za wcześnie, czyli przygotujemy cały projekt, on trafi do szuflady, no i w pewnym momencie, kiedy do niego wrócimy, może się okazać, że już nam się nie podoba, że już nam się opatrzył albo znudził. No i to są takie przykre konsekwencje, jeżeli zbyt długo pracujemy nad projektem albo ciągle robimy jakieś drobne poprawki i po prostu to, co było na początku ciekawe i interesujące, no w pewnym momencie staje się już zwyczajnie dla nas nudne.
I pamiętajcie o tym, żeby to wszystko było takie zrównoważone, bo jeśli będziemy tą całą wizję robili zbyt wcześnie, to po jakimś czasie ten nasz projekt może nam się znudzić. Nie dlatego, że ta koncepcja była nietrafiona, po prostu ciągle, ciągle, ciągle patrzymy na jeden element i to się nam nudzi. I wiele z Was może powiedzieć, no dobra, no a gdybyśmy nie przeszli tej drogi, to przecież te wnętrze by nam się znudziło. I to niestety tak nie jest. Znaczy projekty i takie wizje 2D mogą nam się znudzić, jak kartka papieru. Natomiast gdybyśmy przenieśli to na wnętrze, to te wnętrze będzie nas inspirować cały czas. I to jest taka drobna różnica płaszczyzny. Dlatego mówimy o tym, żeby nie robić tego zbyt wcześnie. Nie chodzi o to, żeby robić go na ostatnią chwilę, tylko o to, że jeśli go już robimy, podejmujemy decyzję, to robimy to ciągiem. Robimy to w zwartej konsystencji. To znaczy jest plan, jest realizacja, jest koniec.
Natomiast część osób, które w szczególności robią projekt samodzielnie, może mieć inny problem w tym punkcie. To znaczy, kiedy zaczynamy robić remont naszego pierwszego mieszkania, nie znamy się jeszcze na wnętrzach, to naprawdę z czasem zaczynamy się uczyć. No i rzeczywiście to jest prawda, że ten pierwszy projekt nam się wydawał wow i designerskim. Kiedy po kilku miesiącach właśnie oglądania innych wnętrz, innych wizji, dojdziemy do wniosku, że na początku gustu nie mieliśmy wcale, no i wtedy rzeczywiście taki projekt warto zmodyfikować.
I zwróćcie uwagę na to, że jeśli współpracuje z architektem, zezwala Wam na do 3 do 5 poprawek. I nie dlatego, że mu się nie chce pracować, po prostu tyle jest najbardziej efektywne. I tak samo wyznaczcie sobie ilość poprawek do swojego projektu. Dzięki temu też sami będziecie mogli analizować, czy dana poprawka jest Wam potrzebna, czy to jest jakiś absurd i za chwilę Wam się to znudzi.
Dokładnie tak. Pamiętajcie też, że w razie czego odpocznijcie chwilę od projektu, bo najgorsze co może być, to wprowadzanie nagłych poprawek, bo to na pewno nam ten projekt po prostu rozwalą.
Punkt 7. Najgorszy z najgorszych, czyli polegasz na opinii znajomych.
I tutaj nie chodzi o to, żeby nie pytać, nie radzić się, nie konsultować, tylko chodzi o to, żebyście mieli swoje zdanie, to znaczy to wy musicie wiedzieć, czy coś wam się podoba, czy nie, a nie robicie to na zasadzie procentowej, to znaczy jeśli 4 moje koleżanki powiedzą, że jest fajnie, a jedna powie, że nie, to na pewno to jest fajne. A co wy myślicie? Skupcie się na własnych potrzebach i na własnym guście.
Tak w ogóle to znajomych możemy podzielić na dwie kategorie, czyli tych, którzy remont mieszkania mają przed sobą albo mają już za sobą. No i teraz jak pytacie ich o zdanie, no to ci, co jeszcze nie zrobili remontu mieszkania, z grubsza na tym się kompletnie nie znają, a ci, co już zrobili, no to cóż, będą bronili poniekąd, nawet i podświadomie swoich własnych wyborów. Więc jeżeli oni mają, nie wiem, podłogę z panelami laminowanymi, tak zapytasz ich, jaka podłoga jest najlepsza, no to wiadomo, panele laminowane.
I takie postępowanie może prowadzić Was do naprawdę szeregu kiepskich wyborów.
Ponieważ przy remoncie sami musimy podjąć setki różnych decyzji, które dołożymy do tego jeszcze skrajne opinie znajomych, to naprawdę możemy się tym kompletnie pogubić. A już najgorsze, co możemy zrobić, to wyjść z naszym pytaniem na forum publicznie, na grupę na Facebooku i zapytać, kochani, co o czymś myślicie? Bo jeżeli mamy problem z trzema znajomymi, to kiedy 100 osób się wypowiada na temat waszego wnętrza, to tam naprawdę zdania będą po prostu skrajne.
Z pozostałych podcastów wiecie, że ja mam po prostu na to alergię, bo ja nie rozumiem. Wydajecie na remont 20, 30, 40, 100, 150 tysięcy i pytacie obcych ludzi, którzy nie mają zielonego pojęcia o projektowaniu, o materiałach, o funkcjach, o cenach i tak jak wspomniałam, trochę brak mi słów.
Więc tego nie róbcie, bo to po prostu nie ma sensu. No, jeżeli weźmiemy pod uwagę opinię 100 osób, no to wiadomo, że części mi się podoba, części nie, a większość osób i tak zapyta, skąd ten dywan albo lampa, co kompletnie się mija z tematem.
Nie ma w tym nic złego, jeśli pytasz na grupy, bo szukasz poklasku, pochwały i po prostu chcesz się pochwalić, nie? Natomiast jeśli naprawdę szukasz rady, to tego nie rób.
Albo inaczej, jeżeli naprawdę szukasz rady, to zapytaj nas w każdą środę na Facebooku. My jako specjaliści chętnie Ci obiektywnie odpowiemy na Twoje pytanie. Jako specjaliści naprawdę dbamy o Wasze dobro. Zależy nam na tym, nie na naszych własnych opiniach, o Waszych preferencjach, tylko o tym, abyście Wy się dobrze czuli we własnym mieszkaniu. Dlatego tak bardzo przestrzegamy przed opiniami osób trzecich, które nie mają pojęcia ani o projektowaniu wnętrz, ani tym bardziej o tym, co Wam się podoba, bo no niestety, niestety to Wy musicie podjąć decyzję. I nikt nie zrobi tego za Was.
Sztuka obiektywnej oceny jest bardzo trudna i my jako profesjonaliści bardzo długo uczyliśmy się być obiektywnym. Natomiast większość osób raczej rzadko jest obiektywna, bardziej subiektywna i to jest coś naturalnego. Natomiast macie pewność, że jeśli zapytacie specjalistę, to specjalista odpowie Wam obiektywnie, pozbawiając się swoich opinii, ocen, swojego gustu, po prostu ma dużą wiedzę i tą wiedzę wykorzysta pod Wasze preferencje.
To nasza lista 7 najczęściej popełnianych grzeszków w czasie remontu.
I tak jak zdążyliście zauważyć, to jest taka kula śniegowa. Popełniamy jeden, automatycznie drugi, potem trzeci, potem czwarty, potem piąty, potem szósty, potem siódmy. To jest jakby tak trochę z górki. To jedno z drugim się łączy i tak naprawdę jeden wywołuje drugi. Dlatego warto, żebyście zwracali na to uwagę.
Remont to bardzo trudne zadanie i pamiętajcie, że jeżeli trochę się pogubicie w tym wszystkim, to macie prawo powiedzieć stop, chwilę odpocząć. Czasami 1-2 dni odpoczynku od remontu, tego całego szaleństwa, pozwoli nam dużo bardziej efektywnie do niego wrócić, niż jeżeli będziemy ciągle trochę zdenerwowani, trochę sfrustrowani, próbowali przejść do przodu.
Jeśli na jakimś etapie czujecie, że popłynęliście za daleko, to zróbcie krok do tyłu i spójrzcie na temat z dystansu. To pozwoli Wam uniknąć kolejnych błędów.
A jeżeli remontujecie wszystko samodzielnie, to też warto, abyście wiedzieli, że możecie poprosić o pomoc specjalistów. Projektanci wnętrz również mogą Wam pomóc tylko przy jednym elemencie, przy jednym pomieszczeniu. To jest pewna rzadkość, aczkolwiek są też tacy, którzy w tym pomagają i to nie jest nic złego prosić o pomoc. A już na pewno lepiej prosić o pomoc specjalistów niż, jak mówiliśmy, dziki tłum w internecie. Dlatego, jeżeli macie jakieś pytania o remont, to w każdą środę na naszym Facebooku możecie nas zapytać o to, a my chętnie Wam odpowiemy i podpowiemy, co możecie zrobić.
Możecie też odpowiedzieć na nasze pytania dotyczące nadchodzących wpisów na blogu. Dzięki temu wspólnie tworzymy Twoje pierwsze mieszkanie.
Dzięki za dziś, udanych remontów, powodzenia w remontowym szaleństwie. Mówi dla Was Filip.
I Róża.
Do usłyszenia.